Cóż, dopiero przyjdzie weryfikacja po całym sezonie, bo mamy jeszcze trochę do grania. Natomiast na pewno faza interkontynentalna Ligi Narodów, myślę, że będzie można w tej weryfikacji zaliczyć ją na plus. No bo tak jak mówię, tych 26 czy 7, ja tak naprawdę już się nie umiem doliczyć, ilu dokładnie grało chłopaków, ale każdy z nich, każdy z nas wniósł dużo do gry reprezentacji, zagrał przynajmniej w jednym meczu, zagrał te parę setów i miał wkład w ten awans. Bo myślę, że ten awans jest sukcesem, bo nie był on zakładany. Przed sezonem miał być poligonem doświadczalnym, czasem, gdzie właśnie ci podstawowi zawodnicy dostają dużo wolnego, ci, którzy stanowili o sile, między innymi w poprzednim sezonie mieli dostać dużo wolnego, a mimo wszystko udało się awansować, to znaczy, że mamy potencjał, mamy materiał ludzki i mamy jakąś tam nadzieję, że w przyszłości też będzie dobrze. Natomiast teraz nasza koncentracja jest oczywiście na turnieju finałowym w Chicago, ale zaraz później na przygotowaniach tutaj i na turnieju kwalifikacyjnym, bo tak jak mówiłeś, jest on najważniejszy. Organizujemy go u siebie, cała uwaga będzie skupiona właśnie na niego i wszystko może nam nie wyjść w tym roku, ale muszą wyjść kwalifikacje, chcemy po prostu awansować, chcemy awansować już w Gdańsku. Myślę, że oczywiście nie mogę mówić za wszystkich, ale myślę, że większość nawet chłopaków, którzy zaczynają grać w siatkówkę, chcą, nie jest ich marzeniem zagrać w lidze, marzeniem jest zagrać w reprezentacji. I myślę, że te marzenia, jeśli się spełniają, to wtedy dostajesz takiego motywacyjnego kopa, pozytywnego, który daje ci energii, daje ci więcej motywacji właśnie do ciężkiej pracy i do tego, aby się dalej rozwijać i żeby zagrać tych meczów więcej, potem stanowić o jakby większą rolę i tak dalej, i tak dalej. Ten rozwój jest, żeby był taki płynny. I myślę, że nawet jeden mecz, czy to jest nawet wejście na zmianę, myślę, że w każdego życiu to jest jakiś moment, który zapamięta, ten debiut, ten pierwszy mecz reprezentacji i tak jak mówię, to jest zawsze taki pozytywny, taka pozytywna chwila w przygodzie z siatkówką i ona może naprawdę dać takiego pozytywnego, motywacyjnego kopa do przodu. W mojej głowie jest to, że chcę się jak najlepiej, myślę, że drużyna chce się jak najlepiej przygotować do tych eliminacji przede wszystkim. Jesteśmy tu w Zakopanem, mamy dobre wspomnienia, tutaj przyjeżdżając, gdy weszliśmy na halę, na siłownię, weszliśmy tu do ośrodka, pamiętamy, co nam przyniosła tutaj wykonana praca w tamtym roku i myślę, że to miejsce jest może nieszczęśliwe, ale w pewien sposób jest takie szczególne dla nas. I przyjeżdżając tutaj też dostajemy Taką dawkę dodatkowej pozytywnej energii, która pozwoli nam jeszcze więcej wysiłku włożyć, jeszcze więcej zaangażowania i pasji w te przygotowania. I myślę, że jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, jeśli będziemy dobrze przygotowani, to wszystko będzie dobrze. Oczywiście czekamy z niecierpliwością na ten turniej, ale zdajemy sobie sprawę, że te ciężkie, długie przygotowania też są bardzo ważne i to na nich w tej chwili się skupiamy. Oczywiście nad rozpracowywaniem przeciwników pracuje teraz sztab, a my skupiamy się na to, żeby wykonać tutaj dobrą pracę, dojść do jak najlepszej dyspozycji.